Polskiej pan Andrzej Duda. Panu prezydentowi towarzyszą pani Barbara Kamińska, małżonka Mariusza Kamińskiego oraz pani Romualda Wąsik, małżonka pana Macieja Wąsika. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, jak wszyscy znakomicie wiedzą, opinię publiczną.
Nie wiem, czy widzieliście żony Wąsika i Kamińskiego, które w żenujący, wręcz w żenujący sposób, uśmiechnięte, rozradowane, opowiadały w telewizji, jak to jest teraz im ciężko, jak mężów zamknęli.
Boże, w domu i takie prozaiczne rzeczy. Jest za zimno, powinnam zrobić cieplej. Ale jak ja mam to zrobić teraz?
Właśnie, zawsze robił to.
To zawsze robiłam. I wie pani, pani redaktor, ja dzisiaj, kiedy do niego przyszłam, to się go zapytałam, jak ja mam na tym e, urządzeniu zwiększyć tą temperaturę odrobinę, żeby było cieplej. Wytłumaczył mi. I to też było część naszej rozmowy, co jakby z takich rzeczywistości, bo ja powiem tak, gdzieś człowiek widział, to wszystko się działo, ale ja się tego nie spodziewałam.
Słuchajcie, to, to, to cała sytuacja, co się dzieje właśnie od, o, o, wkoło tych dwóch polityków, no jest dosyć śmieszna, zabawna. Wiecie, Jarosław próbował wejść do, do więzienia. Spokojnie, ja myślę, że on by się tak nie rozpędzał. Przyjdzie czas na niego, naprawdę, miejsce mają. Słuchajcie, moje koty mogą jeść z tyłu, to może być słychać, bo przecież jak nagrywam, to zawsze muszą jeść. No ale w każdym razie te kobietki sobie poszły em, poopowiadać, jak to jest im teraz źle bez tych mężów, jak to one zostały poszkodowane, wiecie, e, jaka to jest ciężka sytuacja w domu. E, no i jedna z nich opowiada, jak to nie wie, jak zrobić, żeby było ciepło w domu. <laughs> Słuchajcie, no ym, tak jakby dzbanologia, wykładała dzbanologię tam w tym programie, opowiadając takie bzdury, no widać niezależna kobieta. Słuchajcie, naprawdę, naprawdę bez przesady, żeby zapraszać żony przestępców i te żony przestępców jęczą, że nie wiedzą, jak mają włączyć ogrzewanie, nie wiedzą, jak mają zapłacić za coś, tak? Bo one są takie biedne, bo tych mężów nie ma. Naprawdę, naprawdę, panie, darowałybyście sobie, to jest tak żenujące, że po prostu aż mi było e, przykro, przykro patrzeć na to. Druga sprawa jest taka, że mamy tutaj naszego Dudu, e, który, <laughs> który robi tyle przerw w mówieniu, że takie, wiecie, bardzo, jak to on, moment przerwy, coś powie, moment przerwy. No, nasz Jaś Fasola świetnie sobie radzi w tym, jak to bardzo da, przytarł mu nosa Tusk, zamykając mu tych dwóch posłów. I słuchajcie, co może Dudu zrobić? Dudu planuje ich e, ułaskawić ponownie.
Zdecydowałem się na prośbę pań, że wszczynam postępowanie ułaskawieniowe. Chcę, żeby to postępowanie zostało przeprowadzone absolutnie według wszystkich standardów konstytucyjnych i ustawowych, zgodnie z przepisami konstytucji, także zgodnie z przepisami kodeksu postępowania karnego, które uzupełniają zapisy konstytucyjne. Jest to, ułask- jest to procedura, która zostaje wszczęta w trybie prezydenckim. To oznacza, że pierwsze kroki, ten, ta moja decyzja kieruje do prokuratora generalnego, albowiem prokurator generalny musi się odnieść. Taka jest procedura. Wniosek zatem ułaskawieniowy wędruje w tej chwili do prokuratora generalnego. Jest taka możliwość przewidziana w artykule pięćset sześćdziesiąt osiem Kodeksu Postępowania Karnego, aby prokurator generalny zawiesił wykonywanie kary, aby prokurator generalny, krótko mówiąc, zwolnił na czas trwania postępowania ułaskawieniowego osoby osadzone. O to wnioskuję także do prokuratora generalnego expressis verbis, aby panowie zostali w natychmiastowym trybie przez prokuratora generalnego, bo jest to tylko i wyłącznie w tym momencie jego decyzja.
Czyli po pierwsze przyznaje się do tego, że to ułaskawienie poprzednio było e, bezprawne, tak? A e, teraz w tym momencie dodatkowo pokazuje wszystkim obywatelom środkowy palec i wypuszcza na wolność przestępców. Przestępców, to są przestępcy. Chował ich w swoim białym domu, powiedzmy w białym domu, w tym małym, małym, e, małej chatce Dudu, e, chował przestępców, gdzie Tusk mu zagroził, znaczy zagroził, no powiedział mu, że przechowywanie, ukrywanie e, gdzieś tam tych przestępców jest tak jakby no, karane z kodeksu karnego. No i oni zostali wywiezieni do tego więzienia.
Zdaje się, że właśnie przyjechał drugi z nich, że pierwszy, i sądzę, ale nie mam stuprocentowej pewności w tym momencie, że w pierwszym samochodzie policyjnym nieoznakowanym suwie był Mariusz Kamiński. W tym zdaje się, że jest Maciej Wąsik. Trudno to dojrzeć przez, przez ciemne szyby policyjnego radiowozu. Widzimy teraz funkcjonariuszy, którzy też w kolejnych radiowozach przyjechali razem z tym konwojowanym więźniem. Teraz otaczają auto nieoznakowane tak, żeby nie przeszkadzać w tym doprowadzeniu, dowiezieniu właściwie, by być precyzyjnym, dwóch skazanych do aresztu śledczego Warszawa-Grochów. Drugi z nich, jak mniemam, właśnie już wjechał, a to oznacza, że za chwilę obaj panowie będą tutaj już, jak, jak mówiłem wcześniej. Wcześniej Mariusz Kamiński, teraz Maciej Wąsik, a więc były, najpierw były minister koordynator służb specjalnych, szef M S W, teraz jego zastępca, były wiceminister spraw wewnętrznych i administracji już W drodze do aresztu śledczego.
I tutaj się zrobiła szopka, no po prostu się zrobiła szopka. My się śmiejemy z tego, ale to są politycy. To jest nasz prezydent, który robi takie rzeczy, wychodzi, e, bardzo, bardzo obrażony wychodzi i mówi, że on będzie teraz ich ułaskawiał wszystkich, słuchajcie, bo, bo oni są bezprawnie, no nie, no nie bezprawnie, no sąd wydał takie, a nie inne orzeczenie, tak? Gdzieś taki wyrok wydał. Em, były nieprawidłowości w trakcie e, prowadzenia przez nich czynności, za to zostali ukarani. Dobrze wiemy, że to jest sytuacja Leppera. E, Tutaj tam gdzieś jeszcze jego syn też się wypowiadał, że bardzo się cieszy ze względu na to, że oni zostali e, osadzeni w więzieniu. No i faktycznie no, został wyrok wykonany, policja go wykonała, zostali zawiezieni do tego, a Dudu wychodzi i jęczy, że to są jego najlepsi koledzy i on ich teraz będzie ułaskawiał. No wstyd i hańba, wstyd i hańba. Polityk, który popełnia przestępstwo i zostaje skazany wyrokiem, powinien zostać siedzieć w więzieniu. I ja nie widzę tutaj e, jakiejś innej możliwości. No panowie, zrobiliście coś złego, to teraz idziecie no siedzieć. Pomarańcze będziemy wysyłać wam albo wazelinę, jak to ktoś napisał w komentarzu, żeby wam ułatwić życie trochę. No nie, nie rozumiem. W ogóle ta cała szopka, Jarosław idzie z jakąś laską, słuchajcie, w futrze, gdzieś tam popyla, wiecie, po mieście, idzie pod to więzienie. No, no po prostu to, co się dzieje, to, to, to się mija w ogóle z jakimkolwiek celem. Te ym, tak jakby polityczne jakieś interwencje odnośnie tego więzienia, czyli my chcemy wejść, zobaczyć, jak tam jest, yy, Jarosław chce wejść, oni żądają wejścia do tego więzienia, tak? Ja mówię, Jarosław, ty się tak nie spiesz, bo na ciebie tam miejsce czeka. Ty zaraz sobie zobaczysz te warunki od środka i ja myślę, że mogą ci się nie spodobać. No ale oni próbują wszyscy wejść. Słuchajcie, a gdzie byli, gdzie byli, ja się pytam, jak były łamane prawa ludzi, jak ludzie trafiają do więzienia w, za bezprawie, za bezprawie, tak? Gdzie, gdzie trafiają do więzienia za jakieś, e, wiecie, polityczne albo jakieś głupie ustawy, albo wielu ludzi, którzy są niewinni, trafiają do więzienia. W więzieniu warunki wiemy, jakie są, bo Szczepan trafił, tak? Trafił na, na, na parę dni, na parę, no jednak trochę tam posiedział. e, Za to, że, za to, że naruszył jakieś, wiecie, no wymyślone, wymyślone, no prawnie nie, nie, niedozwolone, ale jednak gdzieś tam e, nie naruszył ich w tak rażący sposób, że wymagało to tak ostrego, e, wiecie, zamknięcia w więzieniu. To było typowo polityczne zamknięcie. No ale był tam, opowiadał właśnie, jakie są warunki, jak jest brudno, Jakie były problemy tam z tym? Dlaczego nikt tymi warunkami nie zajmował się wcześniej? Dlaczego nikt nie zajmuje się tym, że na przykład osoby są skazywane bez, bezprawnie albo są niewinne i są skazywane i wysyłane do więzienia? Dlaczego Dudu nie wyjdzie i na przykład nie ułaskawi wszystkich, którzy dostali mandaty za maseczki? No dlaczego tego nie zrobi, skoro wiemy, że to było bezprawne działanie, skoro wiemy, że to było nadużywanie prawa przez władzę? Dlaczego nie ułaskawi tych ludzi? Dlaczego oni mają ponosić konsekwencje i mieć wpisane to w aktach, że są osobami karanymi, tak, za przestępstwo karne albo za jakieś wykroczenia, gdzieś tam, gdzieś ma to im wisieć w tych aktach. Dlaczego on ułaskawia przestępców? Słuchajcie, no to jest szczyt, szczyt i chamstwo, żeby prezydent wychodził, ułaskawiał przestępców i mówił, że to są przestępcy polityczni. To są gnidy, które narobiły coś, zostały skazane i powinny siedzieć w więzieniu, a nie rządzić w polityce i podejmować decyzje odnośnie, wiecie, życia, e, życia ludzi. No słuchajcie, szczyt, chamstwo i bezczelne. Bezczelne to, co się dzieje. No i mówię, no Jarosław Buja się promuje, tak, mieliśmy ten marsz, czy co to tam był strajk, czy, czy ta żenuła, gdzie przyjechało dziewięćdziesiąt procent, e, dziewięćdziesiąt dziewięć procent nawet bym powiedziała, e, starszych osób, które, sorry, ale mało kumają, mało kumają, dają się łatwo manipulować, nie mają dostępu do takiej szerokiego wachlarza informacji i nie potrafią już analizować, są gdzieś ukierunkowani w systemie takim komunistycznym niestety i bardzo ciężko tym osobom jest się przestawić i dojrzeć problemy i mm, potrzeby młodych. I nie będę tutaj, wiecie, w jakiś sposób mówić, bardzo rzadko kiedy się zdarza, żeby osoba starsza była na tyle ogarnięta, żeby, wiecie, chciała, chciała dobrze nie tylko dla siebie i nie tylko zamykała się na jakimś swoim komunistycznym wychowaniu. Przecież to są ludzie, którzy oczekują od, od, od młodych, że mają się im kłaniać. To są ludzie, którzy kłaniają się na przykład ludziom z administracji takiej, wiecie, budynkowej, zwykłej, tak? Przecież widzimy to często, że przychodzi ktoś po prostu, nie wiem, z administracji, a taka starsza pani jakby mogła, to by czerwony dywan rozłożyła. Tak więc bardzo mi przykro, ale na ten strajk przyjechało większość takich ludzi, którzy gdzieś tam mają, wiecie, zamknięci są w tych swoich e, wymysłach odnośnie tego, co oni chcą. Są agitowani w kościołach, bo przecież dobrze wiemy o tym, że w kościołach agitują dla PiSu. No przecież mamy to udowodnione, mamy nagrania, mamy różnego rodzaju, e, wiecie, dowody na to i udawanie, że tak nie jest, no to sorry, bardzo mi przykro. Jeśli ksiądz wychodzi, ludzie w niego wierzą, bo ja to już nie, nie podważam wiary, ale ludzie wierzą w tego księdza, lubią go całe życie, tam wiecie, dzieci chrzcił, tych wnuków chrzcił, żenił wszystkich, całej rodziny, no to gdzieś mu tam wierzą w jakimś stopniu, tak? Zwłaszcza jak mają mały dostęp do internetu i nie wiedzą, co się zbytnio dzieje, no to wierzą temu księdzu, bo jest jakby, no, przynosi im jakąś tam, wiecie, informację i ksiądz ich agituje na PiS i agituje ich też na jakieś wyjazdy. Słuchajcie, autobusy dojechały pełne dziadków, nie wiem, czy tam ksiądz prowadził to, czy nie prowadził w formie, wiecie, jakiejś pielgrzymki, ale przyjechały rzesze dziadków, gdzieś widziałam te nagrania, to w ogóle z jakimiś krzyżami chodzili.
Nie szło z nimi porozmawiać, w ogóle, wiecie, gdzieś tam jakieś pytanie im zadawać, to już w ogóle było jadem pluli wszędzie w koło, że, że, że przychodzą jak coś tam. Krzyczeli o wolnych mediach. <laughs> Jeden mikrofon było widać tylko. O, ktoś się drapie o domek akurat teraz. Jeden mikrofon było widać, e, telewizja Republika, e, która, <laughs> która no, no, jak wiemy, bo ktoś już tutaj e, na, na odkrył, że gdzieś tam Jarosław ma swoje e, wejścia poprzez tam, wiecie, jakieś inne i podpisanie, tak jakby uczestniczenie w strukturach, e, strukturach, które gdzieś tam są połączone z tą telewizją Republika. E, no, <laughs> słuchajcie, coś, coś nie gra, coś nie gra. Ale jeśli chodzi o partię rządzącą i e, przewodniego właśnie naszego Tuska i Hołownię i tę całą resztę, to nie wiem, czy zauważyliście, ale oni dosyć mocno i aktywnie próbują zniszczyć Konfederację. E, bardzo na nich naskakują. Bardzo przykładnie i ostro e, łamią prawa e, w formie karania PiSu. Nam się to wszystkim podoba, bo my wiemy, że PiS zasłużył sobie na to, tak? Ale to, co oni robią, przechodzi tak jakby taką skalę, ym, skalę dozwoloną, czyli siłą przejmują telewizję, tak? Siłą robią coś tam, bardzo w agresywny i mocny sposób to robią. Stąd mamy też te A B W, które wjechało do wszystkich w koło, dlatego że to jest takie no, pokazanie trochę środkowego palca, tak? E, całej reszcie. Tusk już zapowiadał dużo wcześniej, że on będzie robił porządki e, właśnie z tymi osobami antyszczepionkowymi, te, które gdzieś tam, nie wiem, protestowały, wiesz, bardzo źle gdzieś tam ich określa, przeważnie im się dopisuje właśnie jakieś prorosyjskie działania, po to właśnie, żeby pod publikę dobrze to wyglądało, tak? Czyli żeby mieć podstawę pewnego działania. Każdego można o to skarżyć, tak? To nie jest tak. Trzeba udowodnić pewne rzeczy. A tutaj jest takie po prostu oskarżanie, że to są prorosyjscy działacze, po to właśnie, żeby sobie przykryć pewne rzeczy, różne, różne działania pod to. No i on zapowiadał właśnie, że będzie robił z tym porządki. Ja sama byłam e, świadkiem tego, jak próbowałam z nim porozmawiać, pojechałam e, jeszcze na początku, zanim, zanim w ogóle były jeszcze wybory, no to przyjechał i bardzo mu się nie podobało to, że, że w ogóle ktoś tam się kręci, chce jakieś pytania zadawać. Zamknął się na łańcuch przede mną i przed Szczepanem.
Dobry panie Donaldzie, Marta Gniłka-Jastrzębska. Ja mam pytanie. Ile jest do wzięcia, ile jest do wzięcia w Polsce, że pan zostawił e, posadkę w Brukseli? Ile ma pan do wzięcia w Polsce?
Zapraszam media i z Polsatu, i z T V P.
Tylko? No to ja jestem też media.
Pisiory, takie same P O.
Ale dlaczego? Ale, ale bardzo proszę, no co pani robi?
Będziecie ładnie pokazani, jak P O się zachowuje.
Co pani? Oj, Polsat się wozi T V P.
Polsa, Polsa, T V P! Tak, tak, ojej!
O, no to ładnie, ładnie.
Czyli patrzcie, co zrobili. Patrzcie i podziwiajcie. Tusek, o.
I słuchaj, ja mam dobry tekst do tego.
Tu widzicie, o.
Nie, ale ja to nie jest moje towarzystwo. Ale myśmy tam byli już.
Widzisz, jak pokazuje?
Widzę, widzę, widzę.
Widzisz? Nagrają, nagrają.
My też widzimy, też widzimy, a Tusk sra ze strachu!
Jak będę miała nagranie, to Wam wrzucę, to sobie zobaczycie. Nie odpowiadam na żadne pytania. Próbowałam kiedyś wejść też na jego te, powiedzmy, otwarte, otwarte spotkania. Też zostałam popychana przez jego ochronę i wyprowadzona. Tak więc
Panie Tusk, pan tylko prawdę powie, jak się pan pomyli! Bo co? Wstyd i hańba! Wstyd i hańba! Wstyd! Dziennikarze wyprowadzają!
to nie jest osoba, której warto wierzyć. Jak wiemy, Lis się bardzo nie zmienił, mimo że mądrze mówi, bo, ale słuchajcie, każdy mądrze mówi przy Jarosławie, bo Jarosław to już, wiecie, swój wiek ma i on tam mało co składa tych, tych zdań, jak widzieliśmy. Tak więc nie jest to dobre. Mówię, A B W wjechało do wszystkich, mi ukradziono konto, tak więc no, no nie wiem, tak sytuacja wyglądała. I ja myślę, że to się robi niebezpieczne, dlatego że władza, która, która teraz sobie poczyna, poczyna sobie bardzo ostro i bardzo mocno. Fajne jest to tyle, jeśli dostaje PiS po łapkach, gorzej będzie, jak będą dostawać osoby, wiecie, inne. Jeśli na przykład nie będziemy mieć wolnych mediów, bo teraz aktualnie, no tak jakby nie ma, tak? Wolność medialna zakłada to, że przekaz może być konstruowany tak z różnych źródeł, no i powinien być jak najbardziej, wiecie, prawdziwy, żeby nie był zmanipulowany, tak? Mieliśmy tutaj T V P, które bardzo manipulowało na stronę pisowską, tak? Mieliśmy tutaj inne media, które manipulowały na stronę na przykład P O. A teraz mamy tak jakby jedną narrację tych wszystkich mediów dużych, tak? No nie wiem, w którym kierunku to idzie, raczej w niezbyt dobrym. Mamy ułaskawianie przestępców, mamy ciągłą walkę pomiędzy politykami na szczeblu, wiecie, najwyższym, czyli takim, który podejmuje decyzję odnośnie naszego państwa, czyli co jest, to jest niebezpieczne dla nas. No słuchajcie, nie ma co się czarować. Ja wiem, że to się fajnie ogląda, że to jest bardzo niski poziom tego, bo przecież oni tam się, wiecie, wyzywają, szarpią i, i co tylko. Przecież mamy tutaj Macierewicza, który szarpał się z kimś, jak nie zapomnę, to wrzucę ten film,
To proszę, proszę pokazać, proszę pokazać, proszę pokazać dokument.
Ministra nie atakować, dobrze?
Co? Przepraszam. Ale, ale proszę pana ministra, proszę pana ministra. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ale pan, pan, proszę mnie pokazać dokument. Ale w porządku, ale ja muszę... Ale jestem posłem, który, który, który tutaj sprawdza, co się dzieje. Proszę pokazać dokument. Ale, ale pan, ale przepraszam bardzo, pan nie jest przedstawicielem, pan nie jest przedstawicielem władzy, która tutaj decyduje. Proszę pokazać dokument.
Niech pan się nie waży naruszać.
Proszę pokazać dokument.
Niech pan się nie waży, bo narusza pan immunitet.
Szarpał się z kimś przy wejściu, wiecie, no, poseł się szarpie z człowiekiem, no słuchajcie, no co, co to w ogóle się odwala? Ja wiem, że to się fajnie ogląda, ja wiem, że się dzieje show, ja wiem, że się dzieje dużo, ale jest to bardzo, bardzo niebezpieczne, bo tak to nie powinno wyglądać. Struktury państwowe powinny funkcjonować jak najsprawniej, dlatego że to jest dla nas tak jakby informacja, co się dzieje, dla nas jest ten komunikat zwrotny, który przychodzi, na przykład w postaci jakichś ustaw, tak? W postaci podejmowania decyzji odnośnie rządzenia państwem. No i my się bawimy przy tym, bo to zabawa jest fajna, ale za chwilę będziemy płakać, bo nam tak dowalą po prostu, że się nie ogarniemy. I jeszcze będzie tak, już nie chcę mówić tego, ale kto wie, czy nie zatęsknimy za tym PiSem. Naprawdę, bo teraz, e, teraz jest wesoło, za chwilę się może skończyć. I sami to widzimy, co się dzieje.
Nie powinno być tak, jak teraz się zdarzyły te po prostu zdarzenia. Szczególnie po prostu, że są łamane po prostu yy, wolność.